Lavyl Auricum, preparat, o którym Tibor Jakabovics powiedział, że będzie w każdym domu na świecie i jego misją jest to, aby tak się stało. W pełni się z tym zgadzam. Co więcej, zamierzam się do tego przyczynić, promując lavylites wraz z naszym klubem konsumenckim Natural Energy Team. Dlaczego? Bo lavylites to coś więcej niż zwykłe kosmetyki. Zarejestrowane jako kosmetyki premium. Poza wyjątkowym składem, również w nazwach podpowiadają nam ważne informacje. Przez te kilka lat współpracy z Tiborem nauczyliśmy się już, że prowadzi swego rodzaju grę słów, bawi się nazwami. Auricum zawiera w sobie złoto, czyli aurium. Złoty kolor widzimy w aurze osób wysoko rozwiniętych, duchowo oświeconych. Czyli ten złoty kolor przewija nam się tutaj w różnych aspektach. Lavyl Auricum, kosmetyk premium. Pobawmy się i my słowami. Jaką premię otrzymujesz w tej butelce? Inteligentny kosmetyk. Spray do regeneracji. Istotą działania jest dosłowna naprawa komórek. To kluczowe, ponieważ jednym z najważniejszych procesów zachodzących w organizmie jest ich podział, a z tym nieodłącznie wiąże się długość telomerów. Zachęcam do zapoznania się takiego głębszego z tym tematem. Jest bardzo ciekawy. W dwa tysiące dziewiątym roku grupa naukowców otrzymała Nagrodę Nobla za odkrycia w tym temacie. Można powiedzieć, że to, co Lavyl Auricum robi dla telomerów, to praca na miarę Nagrody Nobla. O co dokładnie chodzi? Jeśli w procesie podziału dzielą się komórki słabe, może nawet chore, mające niedobory energetyczne, poskracane telomery, to właśnie podczas tego podziału powstają tak samo słabe, z tymi samymi wadami komórki. Dla organizmu ma to kluczowe znaczenie, czy dzielą się zdrowe, czy chore komórki, bo jeśli kopiują się słabe, wadliwe, uruchamia to reakcję łańcuchową powstawania kolejnych chorób.
To tak jak w kuchni. Jeśli chcesz przyrządzić smaczne danie, nie wystarczy, że masz dobry przepis. Jeżeli użyjesz składników kiepskiej jakości, danie wyjdzie przeciętne lub w skrajnym przypadku niejadalne. Potrzebujesz dobrej jakości produktów. Tak samo jest z organizmem. Przepis jest. Bardzo dobry przepis. Tylko każdy z nas ma za zadanie zadbać o to, aby składniki, czyli nasze komórki, były w jak najlepszym stanie. Z dobrej jakości komórek organizm stworzy dobrej jakości kopie. I właśnie o to tutaj chodzi. Jeśli uzupełnisz energię w komórkach podczas procesu podziału, powstaną zdrowe. Długofalowo ma to kolosalne znaczenie dla funkcjonowania organizmu, dla poradzenia sobie z problemami przewlekłymi, jak i przywrócenia wewnętrznego spokoju i harmonii. A z tego wyniknie spowolnienie procesu starzenia, rozluźnienie i większa odporność na stres, bo organizm jest w stanie sam się zregenerować, wyleczyć, tylko potrzebuje do tego paliwa, energii. W dzisiejszych czasach to wszystko nabiera jeszcze większego znaczenia. Zdolność organizmu do obrony przed patogenami, siły do poradzenia sobie z infekcją to tematy, które interesują wszystkich. Lavyl Auricum dezaktywuje wirusy, działa antybakteryjnie i przeciwgrzybiczo. Zresztą to preparat, który w listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku podczas prestiżowego konkursu w Nowym Jorku, yy, zdobył pierwsze miejsce w swojej kategorii wśród gigantów kosmetycznych, yy, na świecie. Jaka to kategoria? Najlepszy preparat antypandemiczny. Czy potrzeba lepszej rekomendacji? I to na pewno te największe premie. A tak już bez premii, na co dzień, czego możesz oczekiwać, stosując Auricum? Preparat o około sześćdziesiąt procent przyspies-, przyspiesza proces gojenia. Niezastąpiony w przypadku skaleczeń, otarć, bardzo szybko tamuje krwawienie. No i dalej tak można jeszcze długo wymieniać. Ukąszenia, oparzenia, złamania, kontuzje, nadwyrężenia mięśni, uśmierzenie bólu, aktywacja procesów regeneracji. Auricum przynosi wielką ulgę osobom, które mają problemy z kręgosłupem lub ze stawami, również tym, które mają choroby cywilizacyjne.
Odkaża powietrze, więc to jest bardzo ważne dla alergików. Wyjątkowy jest też sposób aplikacji. Spryskujesz na skórę i w ciągu trzydziestu sekund potrzebne składniki znajdują się w miejscu, w którym, które wy-, w miejscu, które wymagają naprawy lub regeneracji. A zupełnie przy okazji zadzieje się jeszcze jedna rzecz, którą polubisz. Stosując regularnie preparat Lavyl Auricum, poprawi się kondycja skóry, stanie się bardziej jędrna, bardziej elastyczna. W końcu to kosmetyk. Podsumowując, Lavyl Auricum, kosmetyk informacyjny dwudziestego drugiego wieku. Likwiduje dolegliwości na poziomie przyczyny, a nie objawu. Dodaje wigoru, wzmacnia odporność, dotlenia, odżywia, odmładza komórki, a w sytuacji zdarzeń losowych po prostu niezastąpiony. Rozpyl wokół siebie porcję auricum i pozwól, aby otoczył Cię swoim cudownym zapachem i działaniem.